Cześć Wam, kłania się Piotrek z redakcji Think About. Dzisiaj zaprezentuję Wam unboxing powerbanku marki Trust. Jest to model o pojemności trzynastu tysięcy miliamperogodzin, model Primo. Mieliśmy już okazję testować, a także rozpakowywać dla Was model o pojemności bodajże ośmiu tysięcy miliamperogodzin. Był to jeden ze zwycięzców naszego testu porównawczego, zresztą bardzo, bardzo dokładnego testu, który znajdziecie na stronie think about kropka p l. Na pewno on pomoże dokonać jakichś decyzji zakupowych. Jeżeli nie pomoże, to przynajmniej zobaczycie, na co warto zwracać uwagę. Tego urządzenia nie będę testował tak dokładnie, je tylko rozpakuję, opowiem Wam w kilku słowach o jego specyfikacji. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak on się sprawuje, pytajcie po prostu w komentarzach, ponieważ ja nie planuję jego wideo recenzji. Natomiast za jakieś dwa tygodnie od publikacji materiału wideo będę miał pojęcie, jak on się sprawuje i czy warto się nim zainteresować. Na pewno będzie dokładnie przetestowany. Być może również recenzja pojawi się na think about kropka p l, no ale przechodząc do rzeczy, o czym informuje nas producent. No oczywiście trzynaście tysięcy miliamperogodzin. Jeżeli chodzi o telefon, powinien nam zapewnić dodatkowe pięćdziesiąt dwie godziny pracy. Oczywiście to jest jakiś wynik uśredniony. Jeżeli chodzi o tablet, dwadzieścia dodatkowych godzin pracy. No tak, bezpieczna, certyfikowana bateria, dwa wyjścia micro U S B, autodetekcja. Jeżeli chodzi o takie informacje z drugiej strony, właściwie one się powielają. Do tego jest jeszcze informacja, że mamy do dyspozycji latarkę. No i cóż, ponownie w przypadku normalnego smartfona raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięciokrotne pełne zapełnienie, duży smart, zapełnienie, duży smartfon, trzykrotne zapełnienie baterii, normalny tablet dwukrotny, duży tablet jednokrotny. Cóż, napięcie na wyjściu pięć woltów, gniazda dwuamperowe, baterie to się składa z pięciu ogniw ten powerbank. No i cóż, jego wytrzymałość jest określona na poziomie pięciuset cykli, jego waga to dwieście osiemdziesiąt dwa gramy. Spójrzmy, co mamy w środku. Jest to produkt, który przyjechał prosto od producenta, więc jeszcze nie był otwierany. Zastanawiam się, z której strony najlepiej się do niego dobrać. Być może z tej, gdzie jest zaczep. Ok. Spójrzmy, tak, on jest tutaj jeszcze na bokach zapakowany w folię, zaklejony. Mam nadzieję, że teraz skutecznie go otworzyłem. No i wszystko się zgadza. Otwieramy. Spójrzmy, co my tutaj mamy. Ok, pudełko odkładam, tam już chyba nic więcej nie ma, nic więcej nie ma. Mhm.
Instrukcja użytkownika. Jak używać powerbanku? Na pewno straszliwie ciekawe, jak Was to bardzo interesuje, to możecie sobie zapauzować. Ja myślę, że sobie poradzę, choć może się okaże, że nie będzie straszliwy wstyd. Tutaj jakieś tam informacje dotyczące przechowywania, składowania, wyrzucania. No i mam sam powerbank. Aha, czyli te dwa mikro U S B. Mhm, czyli to były jednak kabelki, dobrze. Czyli źle Wam przeczytałem specyfikację, zdarza się, unboxing robi się raz. Dwa mikro U S B kabelki w zestawie. Fajnie, fajnie, mi się podoba taki pomysł. Pierwszy raz coś takiego widzę, a przetestowałem już ponad dwadzieścia powerbanków. Spójrzmy, tak, to jest tworzywo, matowy plastik, bardzo dobrej jakości, to czuć pod palcami, to, to, to nie jest materiał, który będzie się jakoś wycierał czy niszczył. Oczywiście tutaj również jest tworzywo. Jak widać, jest to nowe urządzenie, to znaczy zaklejone jeszcze. Odkleję tą folię, powtórek nie będzie. Ok. Tutaj mamy informację o stanie naładowania baterii. Widzimy, są cztery diody, trzy się aktualnie palą, czyli trzy czwarte zapełnienia baterii. Jeżeli przytrzymam kilka sekund przycisk hopsa, yy, włączy nam się latareczka oparta na jednej diodzie L E D. Yy, czy mamy tutaj opisy? Tak, mamy gniazdo jedno amperowe, pięć wolt i dwa i jeden ampera, też pięć wolt. Yy, no i wejście mikro U S B. Tak się to urządzenie prezentuje. Ponownie jestem bardzo zadowolony z jakości wykonania i z wykorzystanych materiałów. Wielu producentów decyduje się na wykorzystanie aluminium. Moim zdaniem ono się nie sprawdza tak dobrze jak wysokiej jakości tworzywo, przynajmniej w przypadku rzeczy, które nosimy w plecaku, torbie, z kluczami. To się nie powinno rysować. Cóż, na razie tyle mogę Wam powiedzieć. Przypominam, jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzach. Zapraszam oczywiście do klikania subskrybuj. Takie i podobne materiały będą pojawiać się sukcesywnie.